Witaj, tu Solverize. Rozwiążemy teraz takie zadanie matematyczne o funkcji kwadratowej. Oblicz współczynniki b i c trójmianu y to się równa x kwadrat plus bx plus c, wiedząc, że zbiorem rozwiązań nierówności x kwadrat plus bx plus c jest mniejsze od zera, czyli tutaj masz ten sam wzór co wzór tej funkcji. Otóż zbiorem rozwiązań tej nierówności jest przedział otwarty od minus dwa do pięciu. Jak rozwiązujemy nierówności kwadratowe? Najpierw musimy obliczyć deltę x jeden, x dwa, jeśli istnieją, a potem musimy zrobić rysunek. I my do tego zadania podejdziemy właśnie rysunkowo, graficznie, czyli zastanowimy się, jaka musi być parabola, jak ona musi być umieszczona, żeby to, co tu jest napisane, żeby było możliwe. Ponieważ no to załóżmy, że na przykład, że parabola będzie tak, tak położona. Dlaczego ramionami w górę? Tutaj widzisz, że przy x kwadrat nie ma liczby, to znaczy można dopisać jedynkę, a jest równe jeden, czyli a jest dodatnie, wobec tego ramiona paraboli będą skierowane w górę. Ale tutaj mamy znak mniejszości, mniejsze od zera, mniejsze od zera, czyli ujemne. I musielibyśmy szukać na paraboli takich miejsc, które są położone pod osią Y, pod osią X oczywiście, pod osią X. Tutaj sobie napiszmy X. Jednak takich miejsc w ogóle nie ma, jeśli ta parabola nie styka się z osią lub jeśli się styka tylko w jednym punkcie. No nie ma wtedy miejsc położonych pod osią X. Wobec tego to nie może być ten przypadek. Więc musimy po prostu mieć taką parabolę, która będzie się przecinała w dwóch miejscach z osią X. Będą dwa miejsca zerowe. I wtedy możemy powiedzieć, że interesują nas te fragmenty paraboli, które są położone pod osią X, bez tych punktów, bo nie ma tutaj lub równe, prawda? Możemy sobie wtedy to zrzutować tutaj na oś X-ów i wtedy widzimy, że zbiorem rozwiązań będzie taki przedział od jednego miejsca zerowego do drugiego miejsca zerowego i wtedy to będzie miało sens. I widzisz, ten przedział, zgodnie z warunkami tego zadania, to musi być właśnie ten przedział od minus dwa do pięciu. O czym to jakby świadczy? Świadczy to o tym, że minus dwójka jest jednym miejscem zerowym, piątka jest drugim miejscem zerowym tej, tej funkcji, właśnie tej funkcji y to się równa x kwadrat plus bx plus c, tego trójmianu, który mogę też sobie oznaczyć jako f od x. Oczywiście tutaj wygląda na to, że to miejsce zerowe jest dodatnie, więc może ja to narysuję jeszcze raz, tak żeby było już całkowicie tak w miarę zgodne, prawda, z tymi warunkami zadania, więc tutaj sobie bardziej to umieszczę po lewej stronie. O, i także tutaj będzie minus dwójka, tutaj będzie piątka i wtedy zrobimy tak, odtąd dotąd są miejsca z y ujemnymi, z ujemnymi wartościami tego trójmianu, bez tego i bez tego, czyli rozwiązaniem nierówności będzie dokładnie ten przedział otwarty od minus dwa do pięciu, prawda? I wtedy dokładnie się to będzie zgadzało właśnie z tutaj z warunkami zadania. Więc krótko mówiąc, jak zrobimy to zadanie? No napiszemy sobie, że x jeden musi być równe minus dwa, x dwa musi być równe pięć. To jest coś, co możemy wyciągnąć jakby z treści zadania na podstawie tej naszej metody graficznej, na podstawie tego rysunku, to czego się domyślamy. A teraz jak wyznaczyć te współczynniki b i c? Można to zrobić układem równań. Można sobie za x wstawić minus dwójkę i przyrównać do zera, no bo to ma być w końcu pierwiastek, czyli miejsce zerowe. Można sobie również podstawić piątkę za x i również przyrównać do zera. I potem wziąć te dwa równania jako układ równań i go rozwiązać. Ale można jeszcze zrobić to inaczej. Mianowicie funkcja kwadratowa, trójmian kwadratowy ma tak zwaną postać iloczynową, jeśli ma miejsca zerowe. Ja teraz przypomnę Ci, jaka to jest ta postać iloczynowa. Z przodu piszemy a, to jest ten współczynnik przy x kwadrat, on jest w każdej postaci taki sam. Potem mamy x minus x jeden, x minus x dwa, czyli miejsca zerowe. No u nas, tak jak tutaj napisaliśmy tu czy tu, bo to jest to samo wyrażenie, a równa się jeden, czyli będziemy mogli sobie zapisać tutaj z przodu przed nawiasem jeden, x minus, bo tu we wzorze jest minus, i teraz x jeden jest minus dwa, czyli tu kolejny minus, dwa minusy dają plus, czyli będzie x plus dwa. W drugim nawiasie mamy x minus i za x dwa wstawiamy pięć, więc tu będzie pięć. No i cóż, no teraz musielibyśmy wymnożyć te nawiasy. Jedynki nie trzeba pisać. X razy x to jest x kwadrat, x razy minus pięć to będzie minus pięć x, potem będzie plus dwa x i jeszcze dwa razy minus pięć to będzie minus dziesięć, czyli ostatecznie wzór tej funkcji kwadratowej byłby x kwadrat minus trzy x minus dziesięć. Czyli patrząc tutaj, że b to jest współczynnik przy x, moglibyśmy powiedzieć, że b jest minus trzy, c to jest ten wyraz wolny, mógłbym powiedzieć, że c równa się minus dziesięć. No i mam odpowiedź do zadania. Oczywiście tutaj było y. Ja mogę sobie tą funkcję oznaczyć przez f od x. To będzie, to będzie zupełnie o tym samym. Więc mamy już odpowiedź, zadanie jest wykonane. Zachęcam Cię nieraz do takiego podejścia graficznego w przypadku funkcji kwadratowej, żeby zrozumieć sytuację w układzie współrzędnych na wykresie, na paraboli, jak ta parabola ma być położona, jak ona ma się zachowywać, gdzie ma się przemieścić, żeby te warunki zadania były spełnione. To jest nieraz bardzo dobre podejście do zadań z funkcji kwadratowej, właśnie takie podejście graficzne poprzez wykres. Zapraszam Cię do kolejnych filmów.